Witajcie kochani, dzisiejszy mierzymy z H&M. Właśnie przyszłam do H&M w moim mieście. Od razu Wam mówię, że dzisiaj jest bardzo dużo ludzi tutaj, jest weekend, także może być troszeczkę głośno. Mam nadzieję, że Was to nie zrazi. Mam takie rzeczy już wiosenno-letnie, krótki rękaw, trochę rzeczy lnianych. Na sobie mam top z Zary z tamtego roku i długą spódnicę, którą kupiłam sobie parę tygodni temu właśnie tutaj w H&M. Nie była ona na filmiku, także pokażę Wam, jak ona wygląda. Dzisiaj mam ją pierwszy raz na sobie, bo się ciepło zrobiło, już 16 stopni. Także w końcu można było założyć coś takiego bardziej letniego, wiosennego. I powiem Wam, że bardzo fajna ta spódnica, bardzo dobrze się nosi. Ja już mówiłam Wam o tej spódnicy na poprzednim filmiku, chyba ze Stradivarius, jak mierzyłam tam spódnicę z kieszeniami tutaj z przodu. Ta spódnica nie ma kieszeń, ma tylko z tyłu. Także jak ktoś będzie zainteresowany tą spódniczką, to poszukam ją i wyślę linka. I mam na sobie pierwsze rzeczy. Jest to ta koszula taka krótka lniana. Ja ją mierzę w rozmiarze XS i ona kosztuje 18,99 funta, czyli około 100 zł, tak by było. Mniej jak 100 wyjdzie. Ona jest taka dość krótka, ale ja ją włożę tutaj do tych jeansów, do tych shortów jeansowych. One są z wysokim stanem, także nie ma problemu tutaj z włożeniem tej koszuli. Taka troszeczkę prześwitująca, ale nie za bardzo. Nie ma żadnych kieszeń. Taka wszędzie czysta, bez niczego. No fajna jest, fajnie te rękawy, takie dłuższe. Podoba mi się ta koszula. Mam jeszcze w innym kolorze dzisiaj do przymierzenia, także za chwilkę wskoczę jeszcze w inny kolor. Chciałam przymierzyć tą białą. Myślę, że jest ok. Myślę, że wygląda fajnie. Do tego mierzę takie shorty. Nie wiem, czy tutaj widzicie, zaraz Wam pokażę z daleka. W rozmiarze 36 i one kosztują 22 funty. Także około 109 zł. No bardzo fajnie wyglądają. Powiem Wam, że ja mam chyba 3 pary shortów takich ze wcześniejszej kolekcji z tamtego roku, tutaj z H&M i bardzo je lubię. Może troszeczkę krótsze, parę centymetrów, ale wydaje mi się, że są bardzo fajne właśnie, bo ja nie lubię takich bardzo krótkich spodenek jeansowych. Te wyglądają elegancko i powiem Wam, że w tamtym roku jak chodziłam w tych spodenkach, w tych shortach jeansowych, to pamiętam chyba ze dwie dziewczyny zaczepiły mnie tutaj na mieście i pytały się po prostu, gdzie ja kupiłam te shorty. Także warto zwrócić na nie uwagę. Już Wam pokazuję. Myślę, że ten rozmiar jest ok, 36. Takie troszeczkę luźniejsze, ale nigdzie mnie nie ściskają. Także są ok. Tutaj w nogach troszeczkę takie luźne. Fajnie to wygląda, zobaczcie.
Także shorty są bardzo fajne. Widziałam jeszcze, są w ciemniejszym kolorze. Mi podoba się ten kolor, taki jaśniejszy. I przymierzę jeszcze do tych shortów ten drugi kolor tej koszuli. I założyłam drugi kolor tej koszuli, zielony. Wydaje mi się, że jest fajniejsza. Ten kolor jest taki bardziej wyrazisty niż ten biały. Ten biały nie był taki bardzo biały, taki troszeczkę przytłumiony. Także ta zielona koszula wygląda dużo lepiej, dużo lepiej się w niej czuję. Co wy myślicie? Ja myślę, że ta jest fajniejsza. Ta mi się bardziej podoba. I mam jeszcze bardzo fajną bluzkę do przymierzenia, rozpinaną z kieszeniami, którą ja już mam w domu. Mam w dwóch kolorach i właśnie dzisiaj zobaczyłam, że jest jeszcze w trzecim kolorze, także bardzo chętnie ją przymierzę. I zobaczcie, to jest ta bluzeczka. To jest 83% modal i reszta to poliester. Taka bardziej lejąca, dłuższa też i ona kosztuje 19 funtów, także około 100 zł chyba wyjdzie. I ja w domu tą bluzkę mam w kolorze czarnym i takim kamelowym, bardzo ładnym. Także to jest trzeci kolor tej bluzki. No i muszę przyznać, że ten kolor też jest bardzo ładny. Taki kremowy. Bardzo fajnie tutaj te guziczki wyglądają. I tutaj na kieszeniach. Co myślicie o tej bluzce? Ja ostatnio miałam już na sobie czarną. Bardzo dobrze się nosi. Także polecam wam tą bluzeczkę. Tutaj ta góra fajnie wygląda. Rękawy fajne, fajnie po włożeniu właśnie w spodnie, czy nawet w spódnicę. Myślę, że bluzeczka jest ok, ale nie wiem, czy teraz jeszcze potrzebuję trzeci kolor. Bardzo ładny ten kolor, nie widziałam go wcześniej. Być może nawet kupiłabym sobie tą kremową zamiast tamtej kamelowej. I jeszcze tutaj zarzuciłam do tych <laughs> shortów niebieskich taką lnianą niebieską koszulę z długim rękawem. Fajnie wygląda. Ona kosztuje 19 funtów. Także wszystkie te ceny są zbliżone do siebie. Taka koszula z długim rękawem można nawet nosić w lecie, sobie podwinąć po prostu rękawki i też będzie fajnie wyglądać. Można sobie ją rozpinać, nosić na różne sposoby. Bardzo ładny kolor, dlatego chciałam ją przymierzyć. Bardzo lubię niebieskie rzeczy. No wygląda fajnie i wiem, że jest jeszcze w przeróżnych kolorach. Widziałam chyba białą, beżową, może zieloną, nawet taką jasną. Nie jestem pewna. Oczywiście wszystko sobie możecie później w linkach zobaczyć. Ja Wam wszystkie linki podaję ze strony polskiej, w złotówkach już, także nie musicie szukać. Wszystko będzie pod video rozpisane. Także mam nadzieję, że to jest pomocne dla Was. I tak jeszcze szybko po włożeniu w te shorty. Zobaczcie. Fajnie się układa.
Bardzo fajna ta koszula. Taka bardzo mięciutka, tutaj kieszonkę ma z przodu jedną. I kolejna propozycja. Jest to ta bluzka taka na ramionczkach już. I to jest poliester i troszeczkę ma elastyny w sobie. I ja ją mierzę w rozmiarze XS i ona kosztuje 10 funtów. Także nie najlepszy skład. Powiem Wam szczerze, że jest mi bardzo trudno znaleźć jakieś fajne topy tutaj w H&M. Właśnie takiego rodzaju bluzki. Koszule mają fajne, bluzki koszulowe, a zawsze mam problem właśnie, żeby znaleźć jakiś fajny top. Także znalazłam coś takiego. Ta bluzka jest w przeróżnych kolorach. Tam jest 5 chyba różnych kolorów do wyboru. Także jest w czym wybierać. I znalazłam bardzo fajne spodnie. Takie przed kosteczkę, szerokie, z wiskozy, 100% wiskoza. One nie są drogie, kosztują 13 funtów. Ja je mierzę w rozmiarze XS tutaj. Mają kieszonki. No są fajne i te spodnie też są w innych kolorach. Także na pewno są czarne i chyba białe. Bardzo ten materiał jest taki mięciutki. Nie jest przezroczysty. Nie widzę, żeby... Chociaż nie, troszeczkę jest. Widzę tam gacie z tyłu, także jest taki prześwitujący ten materiał. No ale spodnie bardzo fajne. Tutaj też z przodu widać. Mam czarne majtki pod spodem. Także po prostu trzeba by było założyć coś w tym samym odcieniu pod spód. Tutaj gumeczka. Bardzo wygodne, naprawdę bardzo wygodne. Podoba mi się tutaj ten dół, że jest taki rozszerzany. I takie lniane spodnie w kolorze beżowym. One kosztują już 20 funtów. Ja je mierzę w rozmiarze S. Tutaj też na gumeczkę taką. Nie, nie, to nie jest gumeczka, tylko po prostu sznureczek. Można sobie tutaj dość bardzo związać to. Ja pamiętam, mierzyłam te spodnie w kolorze czarnym XS, ale myślę, że S jest tutaj fajniejsza, bo jest taka troszeczkę szersza. No myślę, że spodnie są fajne. I te spodnie możecie kupić w kolorze białym i czarnym jeszcze na pewno. Także te trzy kolory do wyboru. I taka jeansowa spódnica, bardzo podobna do tej, co mam dzisiaj na sobie, z tym, że ona ma już kieszenie. Także podoba mi się bardziej. Lubię, jak spódnica ma tutaj kieszenie.
Ogólnie jest chyba taka sama. Z tym, że ja ją mierzę tutaj w rozmiarze 34, także ona jest bardziej na mnie opięta. Tamtą, co kupiłam, mam w rozmiarze 36. Jest bardziej luźniejsza. Nie mogłam znaleźć na sklepie rozmiaru 36, także postanowiłam, że przymierzę 34 i pokażę Wam, jak ona się prezentuje. Ona kosztuje 28 funtów. Także spódniczka bardzo fajna, fajny kolor, nigdzie nie ma przetarć. Z tyłu kieszenie, z przodu kieszenie, paseczek można sobie założyć. Fajna długość.
Van még egy, majd megosztjátok, jó?
Z tym, że dla mnie rozmiar 36, nie 34. Ok, ja przymierzyłam już dzisiaj wszystko, co wybrałam na dzisiejsze mierzymy. Mam nadzieję, że video było dla Was pomocne, że coś dla siebie znalazłyście. A ja na dzisiaj kończę. Życzę Wam miłego dnia i do następnego razu. Cześć!